To była naprawdę sroga zima. Ród Cyganów Aszani przysposobił sobie zimowe siedlisko na skraju wielkiej puszczy. Płótna namiotów stwardniały i zesztywniały jak deski i okryły się białą strzechą śniegu. Cyganki warzyły w garnkach sople lodowe na polewkę, a zmarznięte drzewa pękały z hukiem bez pomocy siekiery. Coraz trudniej było odnaleźć pod śniegiem jeżyny, a i pasza dla koni kończyła się. Zapasy szczuplały z każdym dniem. Dobrze było dzieciom ukrytym w ciepłych pierzynach. Starsi musieli porządnie nałykać się mrozu. Kiedy któryś z nich wędrował do miasteczka, brał ze sobą garść słomy i szmaty tlące się żarem, uwiązane do kija. Tym ogniem słomianym zagrzewał sobie zmarznięte nogi i ręce. Wódz plemienia nie opuszczał swojego namiotu i otaczał się tylko ciepłymi kłębami dymu z wielkiej fajki. Kto mógł, ten też chował się w namiocie. Drżał na całym ciele, szczękał zębami i myślał o tym, że być może nadejdą jeszcze mroźniejsze dni i noce. Pewnego wieczora zebrali się cyganie w namiocie wodza, aby się naradzić, co robić, bo mróz tężał z każdą godziną. Jeden z cyganów radził rozpalić sto ognisk dla odstraszenia wilków i mrozu. Drugi prawił, że trzeba by wykopać głębokie nory w ziemi i w nich się ukryć. Trzeci cygan krzyczał, że to wszystko na nic się nie zda, jeśli nie zażegna się złych czarów demona. Wreszcie odezwała się Rika, piękna córka wodza rodu Aszani. Wadzicie się ze sobą na próżno. I cóż nam przyjdzie z tej zwady? Mróz jak jest, taki będzie. Ledwo zdążycie powiedzieć pięć słów, kiedy z nieba spadnie pięćset tysięcy nowych płatków śniegu. Zanim skończycie tę gadaninę, śnieg może zasypać nas zupełnie. Nie ma co. Jak ma być, tak być musi. Zadbalibyście lepiej, co zrobić, żeby nam i koniom jedzenia nie zabrakło. Pomyślcie więc, jak upolować białą łanię, która co noc tu przychodzi i kradnie resztki siana naszym koniom. Na nią nie ma rady, odpowiedział jeden z cyganów. Nie widzisz sposobu na białą łanię, zawołała Rika, a chciałbyś wynaleźć sposób na wielką białą zimę, śmieszny człowieku? Toć właśnie w białej łani mieszka dusza mrozu. Zamilkli wszyscy i nikt nie odezwał się ani słowem. Bo jak zabić białą łanię? Niełatwa to sprawa. To prawda. Wykradała ona co noc siano.
A co począć z chudnymi końmi, kiedy siana zabraknie? Gdy nocą ludzie zbliżali się do białej łani, umykała szybko jak wiatr w głąb puszczy i w jednej chwili znikała im z oczu. Strzały z łuków i kule odskakiwały od jej piersi jak od kamienia. Nic też nie pomagały zasadzki i sidła. Łania nie dawała się schwytać. Raz, kiedy uciekła w puszczę, jeden z cyganów pobiegł za nią i cisnął w nią siekierą, ale omylił się, chociaż księżyc świecił jasno. Siekiera ugodziła w okryty śniegiem jałowiec, biały jak łania, a ona umknęła bez śniegu. Nawet najdzielniejsi i najodważniejsi zaniechali już łowów. Stracili nadzieję, że upolują nieuchwytne zwierzę. Pomilczeli cyganie w namiocie wodza, wódz też milczał, ćmiąc fajkę. A potem wszyscy rozeszli się na noc do swoich namiotów. Nazajutrz rankiem gruchnęła w obozowisku wielka radość. Rika zabiła białą łanię. O północy córka wodza plemienia zadała białej łani śmiertelny cios. Chyba ze sto razy opowiedzieli sobie ludzie o tym, aż wieczorem udali się do namiotu wodza, którego nie widzieli przez cały dzień, aby jeszcze raz pogadać o tym nocnym przypadku. W namiocie obok zgromadzonych mężczyzn stanęła Rika, najpiękniejszy kwiat rodu Aszani, i ukryła w dłoniach swoją twarz pociemniałą od smutku. Cichym głosem powitała przybyłych, a kiedy jeden spośród nich zapytał o białą łanię, Rika wykrzyknęła. Ja nie zabiłam jej. To było kłamstwo. Ja nic nie zrobiłam. Co ty mówisz, Rika? Zawołali wszyscy ze zdumieniem. Nie zabiłam białej łani, powtórzyła Rika. Cyganie pomyśleli, że córka wodza żartuje sobie z nich i zaśmiali się głośno, a jeden powiedział: Jak to? Przecież sami widzieliśmy ją. Leżała martwa na leśnej polanie. Trzeba tylko blisko podejść, żeby ją zauważyć, bo się wcale nie odróżnia od śniegu. Jest śnieżnej maści. Widziałem też, jak ją zabiłaś, Riko. Chciałem nawet przyjść ci z pomocą, ale strach spętał mi nogi. Opowiedz nam prawdę, bez żartów, jak ją zabiłaś? Dobrze, odrzekła Rika. Opowiem wam wszystko. Wyszłam nocą z namiotu i zobaczyłam białą łanię, jedzącą siano z naszych zapasów. Schwyciłam wielki i ostry sopel lodu i cisnęłam nim w łanię. Ale sopel, zanim do niej doleciał, rozpłynął się w wodę. A łania pobiegła i z całej siły pchnęła mnie na ziemię. Runęłam na twardy lód i zabiłam się. Jeszcze tylko, zanim całkiem umarłam, zobaczyłam, że łania pochyla się nade mną i przeklęła. Spytacie, co mi zrobiła? Pocałowała mnie i tchnęła we mnie swoją duszę, a sama padła na ziemię bez życia. Ożyłam, ale dusza łani mieszka we mnie.
Rzekłszy te straszne słowa, Rika wyskoczyła z namiotu, wpadła w gęstwinę lasu i zniknęła cyganom z oczu. Strach padł na wszystkich. Cyganie próbowali pocieszyć swego wodza, który tak zaczął płakać, że łzy zgasiły mu fajkę. Posmutnieli wszyscy, ale najbardziej zrozpaczony był młody Dimo, narzeczony Riki. Powlókł się do swego namiotu i opowiedział o wszystkim starej matce. Matka, wysłuchawszy jego słów, rzekła: To niedobra historia. Rika będzie przychodzić tutaj co noc i jeść nasze siano. Musisz zaczaić się na nią w noc gwiazdy Caraja, schwytać ją i zasypać śniegiem, a wtedy zobaczę, co trzeba dalej robić. Nazajutrz Rika cały dzień spędziła w namiocie swego ojca. Była smutna i mrukliwa. Ale o zmierzchu wbiegła na dwór i powróciła dopiero o świcie śmiertelnie znużona. Tak działo się co dzień. Aż powróciły ze swej dalekiej wędrówki pierwsze skowronki. Zelżały mrozy, a śnieg zaczął topnieć. Nadeszła noc gwiazdy Caraja. Dimo nie zasnął tej nocy. Utoczył z resztek zwilgotniałego śniegu wielką kulę i czekał ukryty w pobliżu zapasów siana. Nagle zobaczył w świetle księżyca Rikę, skradającą się w jego stronę. Wyskoczył zza drzewa, przewrócił ją na ziemię i przykrył śniegiem z kuli śniegowej. Potem pobiegł do swej matki i zapytał, co ma robić dalej. Wydobądź ją spod śniegu, powiedziała matka, i przynieś tutaj. Dimo odgarnął śnieg i przyniósł do namiotu zmarzniętą, martwą już Rikę. Stara matka wyjęła ze schowka czarodziejską skórę łasicy i zaczęła nacierać nią całe ciało Riki, poczynając od czoła i brwi, a kończąc na stopach. Biedny Dimo przez cały czas trzymał dłoń Riki w swej dłoni i nasłuchiwał, czy krew nie zaczyna krążyć w jej żyłach od nowa. Kiedy stara matka nacierała futerkiem łasicy stopy umarłej dziewczyny, Rika otworzyła oczy i uśmiechnęła się do Dima. Powróciła do życia, do swojego własnego życia, bo obudziła się w niej ludzka dusza, nie dusza białej łani. Ale kiedy Dimo chciał puścić jej dłoń, okazało się, że zrosła się ona z jego dłonią. To dlatego, że tak bardzo się kochacie, powiedziała stara matka. Teraz już jesteście na zawsze ze sobą nierozłączni. Właśnie wiosna zaczęła wypuszczać pierwsze zielone pąki i pędy. Dimo i Rika opuścili obozowisko i poszli we dwoje w głąb puszczy. Śpiewali sobie i cieszyli się, że nigdy się nie rozstaną. Jeśli zobaczycie kiedy młodą parę wędrującą przez las i zauważycie, że prawa ręka młodzieńca zrośnięta jest z lewą dłonią dziewczyny, wiedzcie, iż są to właśnie nierozłączni Dimo i Rika.